Trzy punkty George Lis. Trzy punkty Igor Milicić. George Lis. Dante Swenson. Vladimir Pica.
osiemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu dwóch dla A Z S-u Koszalin.
Mam nadzieję, że kibice i, i Państwo widzieliście e, zmianę w grze A Z S-u, bo chyba to jest najważniejsze, żeby była jakaś zmiana z tym, co było. W mojej ocenie ta zmiana jest i na pewno będziemy szli e, w tym kierunku, który dzisiaj pokazaliśmy, także na pewno jestem przekonany, że z każdym meczem będzie coraz lepiej. Dziękuję.
Na początku chciałbym zadedykować to zwycięstwo naszym kibicom. Przede wszystkim za to, że, cier- że byli cierpliwi, są nadal z nami w tak ciężkim momencie, w jaki drużyna przechodziła. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. A co mogę powiedzieć o sobie? No nic, no praca i cierpliwość, tylko tyle. Nic więcej. I myślę, że będę wykorzystywał tą szansę, którą, tre-, którą trener mi będzie dał. To nie znaczy, że tam już sobie w głowie coś mi się tam poprzekłada, tylko cały czas, tak jak drużyna potrzebuje pracy, tak samo ja będę starał się pracować jeszcze mocniej, żeby, żeby po prostu ta drużyna, przede wszystkim jej jakość poszła do góry.